Cześć! Witam Was na kanale Małym Kosztem. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się promocjom Back to School ze Smyka, Lidla, Biedronki, Pepco oraz Black Red White. Zapraszam do oglądania. Od siedemnastego sierpnia będziecie mogli kupić w Lidlu produkty Herlitz, United Office oraz masę, masę ubrań. W katalogu Witaj Szkoło Lidla możecie zauważyć lampkę biurkową L E D. Jeśli jesteście zainteresowani lampkami biurkowymi, ale nie tylko, myślę, że powinna Was zainteresować oferta sklepu Black Red White. Mają oni promocję na lampki stołowe minimum piętnaście procent taniej. Najtańsza lampka kosztuje tylko czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i muszę Wam przyznać, że bardzo podoba mi się jej design. Oświetlenie biurkowe to nie wszystko, więc sklep Black Red White sugeruje nam zakup również oświetlenia stojącego bądź sufitowego. Mi najbardziej podobają się lampy oznaczone numerami cztery oraz sześć. Z roku na rok naszej edukacji wciąż przybywa papierów, więc Black Red White przygotował dla nas ofertę minus dwadzieścia procent na pudełka do przechowywania dekoracyjne i kartonowe. W poniedziałek będzie nowa oferta nie tylko w Lidlu, ale również w Biedronce. Będziecie mogli znaleźć długopisy Pilot. Bardzo się cieszę, bo będę mogła uzupełnić swój zapas artykułów B I C. Bardzo lubię te zielone ołówki B I C, ponieważ one się nie łamią i są bardzo mięciutkie i są bardzo satisfying przy temperowaniu. Bo jak się, nie, jak się je temperuje, to one się tak nie rozłażą, tylko jest taki ładny zawijasek, jak ogryzek, jak ten, jak obierka od jabłka. I na pewno kupię też długopisy B I C, bo ich kolor jest prawie identyczny do końca wkładu. Ostatnio na moim Instagramie małym kosztem zachwycałam się tym, że w Empiku jest promocja trzy zeszyty w cenie dwóch i można kupić tam zeszyty Oxford w atrakcyjnej cenie. Tymczasem Biedronka przygotowała również zeszyty Oxford oraz bruliony. A do Biedronki mam zdecydowanie bliżej, więc chyba jednak skuszę się na Biedronkę. Co byście powiedzieli na takie wyzwanie, że na przykład te same produkty porównam ich ceny w Biedronce i na przykład w Empiku? Piszcie na dole w komentarzu, czy coś takiego by Wam się spodobało. Biedronka przedstawia nam kilka kolekcji swoich produktów, na przykład produkty w kolorze czarno-złotym, ale mi bardziej spodobały się produkty z kwiecistym patternem. Jak się mówi pattern po polsku? Wzorem. Na stronie dwudziestej trzeciej gazetki zauważyłam przepiękne długopisy Rose Gold i strasznie mi się podobają. Z tym, że jeden zestaw jest prawie identyczny jak ten, który widziałam na AliExpress, ale cena, o dziwo, jest prawie identyczna.
I dodatkowo nie musicie czekać na przesyłkę. Zwróćcie uwagę na organizer drewniany. Zazwyczaj organizery kojarzą nam się z takim badziewiem i plastikiem, a ten wygląda naprawdę elegancko. Przepraszam przyszłych maturzystów, że wspomnę Wam o maturze, ale w Biedronce będziecie mogli kupić vademecum. Dla uczniów sklep przygotował repetytoria oraz opracowania lektur i wierszy. Chyba nie muszę mówić, że opracowania lektur i wierszy ratują tyłek nie jeden raz. Uwaga, uwaga, nadchodzi Smyk. To, co mi się podoba, to to, że na ich stronie wyprawka szkolna podzielona jest na trzy kategorie. Przedszkole, szkoła podstawowa oraz szkoła średnia i bez problemu można się odnaleźć w tym, co tak naprawdę trzeba kupić. W kategorii przedszkole znajdziecie plecaczki, piórniki, kredki, farby, flamastry, artykuły papiernicze, worki na kapcie i książeczki edukacyjne. Co najważniejsze, wiele produktów jest przecenionych. Jeśli nie macie zbyt wiele czasu na kompletowanie wyprawki szkolnej, możecie znaleźć w Smyku zestawy. A jak wiecie, kupowanie w zestawach jest moim jednym z ulubionych patentów na oszczędzanie. W kategorii szkoła średnia możecie znaleźć obok plecaków i piórników artykuły piśmiennicze i nie są to byle jakie artykuły piśmiennicze, ponieważ są tam produkty między innymi firmy Parker. Zostały one przecenione o dwadzieścia sześć procent. Na stronie Smyka możecie kupić podręczniki oraz lektury. Osobiście polecam posiadanie niektórych lektur u siebie na półce, żeby nie musieć chodzić za każdym razem do biblioteki, ponieważ Dziady albo Pana Tadeusza przerabia się milion razy i ciągle się do niego wraca i ciągle trzeba odszukiwać cytatów. A więc latanie do biblioteki co pięć sekund jest po prostu stratą czasu. W tej kategorii również znajdziecie bardzo ładne segregatory. Z tych przecenionych najbardziej podoba mi się jasno-żółty oraz niebieski. Sorki za prywatę, ale najbardziej podoba mi się oferta z Intermarche. Szczególnie te zeszyty z wiewiórkami, z sowami, temperówka panda. Co my tutaj jeszcze mamy? Podobają mi się flamastry z tubą z głową kaczki. Oraz zauważyłam tutaj super promocję na grę Logo. Chciałam ją kupić na Boże Narodzenie i kosztowała około sto dwadzieścia złotych, a tutaj kosztuje niecałe osiemdziesiąt, więc myślę, że warto. Warto zwrócić uwagę na zestawy z serii Mały Geniusz, które w Smyku są standardowo dużo, dużo droższe. W Tesco znajdziecie promocję na cienkopisy Stabilo, minimum piętnaście procent taniej, a zakreślacze Stabilo będą przecenione o minus dwadzieścia procent. I jest to minimalna promocja. Z tego, co mi się wydaje, w ogóle w innych gazetkach nie widziałam firmy Maped, a Tesco ją ma. Z własnego doświadczenia polecam Wam ten cyrkiel, e, Maped Study, ponieważ był to jedyny cyrkiel, który mi się nie rozwalił, a inne rozwalały się po dwóch, trzech dniach. W fantastycznej cenie jest plastelina kwadratowa i aż osiemnaście kolorów możecie kupić za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli tanio i dobrze, a mowa tutaj o Pepco. Znajdziecie masę ubrań w mega niskich cenach, buciki, kapcie szkolne, bruliony i również produkty firmy B I C. Podoba mi się multiramka z motywem myszki Miki. Myślę, że zdjęcia będą wyglądały w niej perfekcyjnie. To już są wszystkie promocje, które dla Was przygotowałam. Dziękuję Wam, że zostaliście ze mną do końca, ponieważ mój aparat tego nie zrobił i wyłączył się z przegrzania w trakcie nagrywania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!